Siemano, słuchajcie, wyjeżdżam z Polski i miałem robić pierwszy dopiero, że tak powiem, pierwszą scenę na lotnisku, ale muszę wam coś przeczytać. Dostałem list od jednego z widzów, nazywa się Dariusz Socha, odchudzanie fotografa, i on mnie ostatnio wiózł, jeżeli pamiętacie, na lotnisko we Wrocławiu na mój lot do Malagi. I prosiłem, żeby nikt mi nic nie wysyłał przed wyjazdem, bo nie miałem po prostu miejsca już na kolejne rzeczy. Dostałem produkt oraz list. Cześć Piotr, domyślam się, że nie spodziewasz się, co to jest. I bardzo dobrze, inaczej nie zasnąłbyś przed wylotem do Meksyku. <laughs> Hehe. Powiem ci, że gdyby każdy podchodził do życia tak jak ty, to ten świat byłby po prostu lepszy. Chcę dołożyć swoją cegiełkę do projektu, jaki tworzysz. Długo nad tym myślałem, co mogę zrobić, żeby jednocześnie zrobić prezent tobie, ale jednocześnie dla tych kilku tysięcy ludzi, którzy cię oglądają. No i mam. I oczywiście tak wyszło. Pamiętasz, jak jechaliśmy na lotnisko we Wrocku, to wspominałeś o Deity D4 Duo. Zrobiłem research i faktycznie mikrofon bajka. Swoją drogą sam spędzam dobre pół godziny nad twoim vlogiem dziennie, więc zadbam o swoje uszy. Have fun, wariacie. PS. I co mówiłem, że weźmiesz? Chciałem samemu podpisać się pod tym listem, ale w środę wylatujesz do Meksyku, a dziś mamy poniedziałek, dlatego muszę zamówić to bezpośrednio na twój adres. Pozdrawiam ciepło, Dariusz Socha, odchudzanie fotografa. Ja się kompletnie nie spodziewałem, moi drodzy. Dostałem od widza mikrofon, który będzie towarzyszył przez kolejne dni we vlogach. Jestem niesamowicie podekscytowany, nie wiem, gdzie go jeszcze schowam, bo już wszystko miałem spakowane. Tu jest cały plecak spakowany i nie wiem, jak jakoś go przypnę najwyżej do tego, do aparatu. Kończę, idę się pakować i zawijam się na lotnisko. Raz, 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 teraz wyglądam, moi drodzy, jak profesjonalny vloger. Miejmy nadzieję, że dźwięk będzie dostatecznie dobry. Powinien łapać od tyłu i od przodu. Jeszcze raz. Dzięki, Dariusz. Coś niesamowitego. To również prezent dla was, <laughs> żeby was uszy nie bolały. Miejmy nadzieję, że z przodu też łapie dobrze. I to powiedzmy teraz, jak jest dźwięk. No, powinno być chyba ok. Wezmę go w rękę tak czy siak. Ale już nie włożę do kieszeni. Pojechali. Ostatnie sekundy Dębna. Lecimy na Kostrzyn.
Oh yeah.
Tu jest kierowca.
A jak?
Słabo widać, to ustawienia na manualu nie pozmieniałem, trudno.
<laughs> Co widać?
Nie no, jest gitara.
Masz oświetlenie, kurde, kurde.
Lecimy na Kostrzyn.
Moi drodzy, ostatnie pożegnanie z tym gościem. Ale zobacz.
Ten już na peronie pierwszym?
Nie, to jest tutaj.
Tak? To jest peron drugi.
Stąd zawsze jedzie na Berlin. To jest nasz Berlin Ostkreuz.
Ciekawe.
A zobacz, jak tu tak pokazuje, to nie jest, że nie powinien go trochę ściszyć?
No, do końca, no nie powinno iść do końca, no na pewno.
Słuchajcie, Mateusz podwiózł mnie na... Dzięki, słuchajcie. Lecę kurwa do Meksyku, czaicie? To aż nie wierzę w to. Podwiózł mnie na stację i wsiadam właśnie do pociągu o godzinie 20. Jadę do Berlina, następnie przesiadam się, jadę na lotnisko i o 6 rano mam lot, więc... Ajajaj, będzie trochę awarii, w sensie to jest trochę męczące, bo spanie na lotnisku, ale trudno. Lecimy. Słuchajcie, już jestem, ekscytacja na strasznym poziomie, w sensie jestem mega podjarany, ale to jest bardzo dobrze. Cieszy mnie cały wyjazd. Zobaczcie, tu mam jakieś jedzenie, chipsy, wafelki, długa podróż. Mniej więcej za jakieś 26 godzin będę na miejscu. Pociąg jest puściutki. Oprócz mnie nie ma nikogo. Tak to wygląda. Jedziemy do Berlina. Punkt pierwszy. Miejmy nadzieję, że obejdzie się bez żadnych problemów. Jedyne, o co się na dobrą sprawę delikatnie martwię, to ten mój bilet powrotny. Kupowałem z takiej strony, która teoretycznie jest zaufana. I ta strona oferuje rezerwację lotów na 48 godzin. Tu są moje taboły. <laughs> Jeden, drugi i ja. No elo, jestem oficjalnie w Berlinie i udaję się teraz na lotnisko tego. Czekam już na autobus. W ogóle mówi, że jedzie stąd, ale tutaj nie ma pokazane autobusu numer 128. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Nic, poczekajmy. Jeden jedzie za 7 minut, drugi ewentualnie za 20, więc poczekamy. Miejmy nadzieję, że będzie ok. Berlin nocą. Jest godzina 22 coś, więc mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku z Z autobusem. Okazało się, że mój autobus nie przyjechał, nie wiedzieć czemu. I musiałem pójść z buta na inną ulicę. Trochę chore. No ale nie wiem, miejmy nadzieję, że tędy będzie jeździł. Pomimo, że Google pokazuje, że tam miał być normalnie. Zobaczcie, jak się zabarykadował. Te całe drzwi są tak zastawione, zaklejone. Ja już jadę, jednak był chyba jakiś zmieniony kurs autobusu, ale Google o tym nie wiedziało. Najbliższe loty, jakie są obsługiwane na tym lotnisku, to żadne. O 22:40 przylatuje, w sumie przyleciał samolot i co ma odlecieć z tego lotniska? Nie pokazuje nic. <laughs> Mój lot jest za 7 godzin dopiero, ale nie miałem możliwości przyjechać wcześniej. I taka ciekawostka, pierwszy mój lot do Azji odbył się właśnie z tego lotniska w roku 2016. Leciałem do Tajlandii, pamiętam, stąd gdzieś się odprawiałem. I taka ciekawostka kolejna, jest to jedno z gorszych lotnisk w Europie, uznawane przez jakieś tam fora lotnicze. I kolejna ciekawostka, to lotnisko będzie zamknięte niebawem. Ostatni chyba lot będzie 7 listopada właśnie francuskimi liniami, ponieważ z tego co doczytałem, to pierwszy lot rejsowy, który tutaj był wykonany, to były francuskie linie i francuskie linie Air France zakończą ostatni lot chyba 7 listopada, czyli niebawem. Absurd tego lotniska, muszą mi zważyć plecak, pomimo że zrobiłem wcześniej check-in. Ten cały czas gdzieś dzwoni, nie wiadomo, o co chodzi. A więc słuchajcie, teoretycznie po przejściu okazało się, że niby wszystko jest w porządku, a jednak plecak nie zgadzał się wymiarowo. I ogromny plus tego plecaka z Decathlona, słuchajcie, można odpiąć górę. To jest jakieś 10 litrów, głównie kosmetyki, jakieś jedzenie. Przepiąłem sobie to jako taką nerkę i przepuścili mnie, a inni po prostu musieli nadawać bagaże. Więc pierwszy lot jest prawie cały pełny.
Jest godzina 6 rano zaraz w Berlinie. Godzina 50, lecimy na lotnisko Charles de Gaulle w Paryżu, tam 4 godziny przesiadki, więc trochę będzie pewnie zmęczenia łapało, bo nocka niekoniecznie przespana na lotnisku. No i dodatkowo później jest jakieś chyba 11 godzin do Meksyku. Trzymajcie kciuki.
Ne pas utiliser les aérateurs individuels situés au-dessus de votre siège et de jeter vos masques exclusivement dans les poubelles. Until removing on board until leaving the aircraft. We urge necessary, refrain from using the individual fan above your seat and to throw away.
Zapakowany jak cygan. Dobra. Oficjalnie w Paryżu. <laughs> Odpaliłem tę kamerę, żeby wam pokazać moje mordy. Jak są dobrze zabezpieczeni, poubierani. Kombinezony w gogle. Słuchajcie, jestem już na lotnisku, dostałem od ziomeczków z Polski kanapki, bo nie ma tu żadnej takiej restauracji, do której mógłbym pójść, cokolwiek zjeść. Nie ma żadnego Maka, nie ma Burger Kinga, nie ma nic, do lotu są 4 godziny, więc trzeba czekać po prostu. I zjem kanapkę. Niby podczas lotu mamy jakieś jedzenie, ale nie ukrywam, że wolałem zjeść coś porządnego przed lotem. Jestem zmiażdżony, ale jest dobrze. Pomału odczuwam zmęczenie, nie spałem od jakichś 20... No, przez jakieś 20... Brudny byłem od banana. Ostatnie 28 godzin spałem może jakieś dwie, półtorej, takie kręcenie się na ławce. Nie było wygodnie, nie było ciepło. Za godzinę mam lot i będę leciał 12 godzin chyba. Ile lecimy czasu? 12 godzin? Nikt nie wie, w sensie pytam tutaj Polaków, którzy są, nie wiedzą. 12 godzin chyba, więc... Ile lecimy? Ile czasu lecimy? 12 godzin? 11 albo 12, więc jest niefajnie. Mam jeszcze kabanosy do jedzenia, chipsy, ciastka, orzeszki i plus na pokładzie powinno być jedzenie. Tak więc jeszcze trochę i będę na miejscu.
A więc oficjalnie praktycznie bez większych problemów bagażowych, tylko to na początku, że musiałem ten plecak trochę porozbierać, ale jest ok. Jeszcze jedna rzecz, którą się teoretycznie martwię, to kontrola dronów w Meksyku. Podobno sprawdzają jednych tak, jednych nie, więc miejmy nadzieję, że będzie ok. Jednak pół roku, wiecie, w podróży bez drona to trochę kiepsko. A nawet jak będzie jedno ujęcie na 2 tygodnie, to dron się przyda. Wchodzę do samolotu.
Heureux d'être en votre compagnie, s'assurera de votre sécurité ainsi que votre bien-être durant ce voyage.
Trzymajcie kciuki. Jeszcze tylko 12 godzin. Ogólnie flota jest nowa, samolot jest nowy, jest chlubnie, jest czysto.
Votre Air France. Ladies and gentlemen, the cabin crew is pleased to rejoin you this flight direct to both captain will be during the journey.
Biorę tak zwaną pigułkę szczęścia i widzimy się, jak wstanę.
We will shortly departing. Please take your seat vest. Los miembros de la tripulación tienen el placer de acompañarles y velar por su seguridad.
Muszę udokumentować fazę. I powiem wam, że już widzę nieźle. Nie wiem, czy tam są jakieś kolory za mną, takie pomarańczowe, czy to tak mi się w głowie widzi. Ale tabletki na sen zaczynają mocno działać. Ja już ledwo odpisuję na wiadomości i czuję się taki normalnie, jakbym był w jakiejś innej światoprzestrzeni. Miejmy nadzieję, że pomoże mi to zasnąć. W ogóle patrzę na tą swoją twarz i to nie jest moja twarz. O kurwa. Patrzę na to. Jakoś tak krzywo leży. Chuj, krzywo leżymy. Patrzę na to. Tak nie powinno być. Odradzam wszystkim branie tabletek nasennych podczas lotu. Ja już czuję, mam grubą banię i tutaj z każdym ruchem jest takie w mojej głowie się dzieją rzeczy dziwne. Mam jakieś lęki pomału. Nie powinienem tego robić. Powinienem zrobić dopiero, jak będziemy na płaskim, a nie jak startujemy. Wyłączam sprzęt i jak się odbudzę, to powiem coś mądrego. A jeszcze hit. Jak ja najem się tych tabletek i zmontuję materiał, a go później będę musiał montować na trzeźwo, to ja nie będę wiedział, o co chodzi. <laughs> Tutaj siedzi jeszcze koleżanka koło mnie. Zasypia sobie trochę, ale kątem oka patrzy.
Słuchajcie, lot się ciągnie w nieskończoność, jest masakra na dobrą sprawę. Jeszcze 2 godziny, już 10 lecę. Jest cała trasa, jak lecieliśmy. Jesteśmy już mniej więcej, patrzcie, prawie nad Miami. Tylko tu nam zostało cyk. Do Cancun, godzina 50. I miejmy nadzieję, że będzie gitara. Za oknem wygląda następująco. Ogólnie ciekawostka, podczas całego lotu mam dostęp do internetu, ale tylko i wyłącznie w formie wysyłania wiadomości tekstowych na WhatsAppie. Ale normalnie cały lot jest dostępny internet. Mogę wysyłać wiadomości na Messengerze i na WhatsAppie. Nie mogę żadnych obrazków. Muszę nałożyć maskę, bo chodzi taka babka. I cały czas mnie z dupy strzela, że mam założyć maskę, bo inni ludzie się boją. Słuchajcie, już prawie lądujemy. Będziemy za jakieś, nie wiem, chyba 10-15 minut maksymalnie. Miałem nadzieję widzieć jakieś ładne wysepki z góry, ale niestety nic nie widać. Tutaj zobaczcie, 13 minut i chmury. Ale pogoda piękna, powiem wam, że w idealnym momencie wyjechałem. O, już zaczyna być coś widać. Ale będzie ogień. Wylądowaliśmy, patrzcie tutaj za oknem od razu, że jest taka dżungla mega gęsta. Podjeżdżamy pod terminal sobie. I też czuję, że temperaturowo też będzie nieźle. Chyba jest około 28 stopni, tak mi się wydaje. To chyba nie ma żadnych informacji o temperaturze. Nie ma. Jedziemy. Siemano, dojechałem, moi drodzy, zobaczcie, tu jest mój hostel z basenem. Taki trochę można powiedzieć fancy, ale kosztowało bardzo mało, bo niecałe chyba 8 dolarów za dobę. Przyjechałem, jestem mega padnięty. Praktycznie w ogóle nie spałem w samolocie. Wychodzę tylko na sekundę, zobaczyć się ze znajomą i kładę się spać. Ogólnie hostel jest ogromny, ma nie mam pojęcia zielonego ile pokoi, ale ja jestem gdzieś tam. Tutaj jest po kilka, więc jest ich mnóstwo, tu jest jakaś imprezka, ale nie słychać tego w ogóle w pokoju.
Jest mega gorąco, chyba 20 coś stopni. Ubrałem się, wychodzę na chwilę na zewnątrz. Uff, ogień. Słuchajcie, wyszedłem sobie na miasto na chwilę. Jest moja znajoma. I może pojawi się w kolejnych kilku filmach. Słuchajcie, wyszedłem sobie na miasto na chwilę. Jest moja znajoma. Dobra. I tu idziemy się przechadzać trochę po mieście i później wam nieco więcej opowiem. Gracias. Nie chciałbym wam spoilerować za bardzo w tym odcinku na temat Meksyku i tego wszystkiego, co będzie się działo, więc pokażę wam w kolejnych odcinkach. Tak wygląda mój hostel z zewnątrz, ale jestem, powiem wam, strasznie zmiażdżony, bo jest dobre parę godzin bez snu. Dobra, tu jest jeszcze <laughs> rzut na basen i wam opowiadam. A więc jeżeli chodzi o jakiekolwiek bezpieczeństwo, wszystko wydaje się, że jest tutaj w miarę okej, ale trzeba uważać. Wszyscy od razu mówią, żeby uważać w pewnych, że tak powiem, częściach miasta, żeby nie świrować. I od razu widać, kto jest kto. Wszędzie oferują nosy, wszędzie oferują weed i powinno być coś słychać. Na dole jest karaoke i tam się zaraz przejdę, zobaczę, co słychać. Powiem wam, że przygotowałem się dobrze na tą przygodę, bo padła mi bateria, ale mam dwie kolejne jeszcze zapasowe. Wracając do tematu samego tutaj pobytu, w sensie nie wiem, ile tu będę, parę dni na pewno muszę zresetować łeb i przyzwyczaić go na pewno do tego, co tu się dzieje. Mnóstwo ludzi, że tak powiem, wołających cały czas na ulicy, to jest trochę denerwujące, oferujące masaż, oferujące nosy, oferujące wszystko, ale to trzeba po prostu się przyzwyczaić. Inaczej trochę jak w Azji, ale widać, że trzeba uważać, że trzeba, tutaj nie będzie takiego świrowania jak w Azji, że się będzie tych Azjatów klepało po plecach i wiadomo co. Tutaj trzeba uważać, wiedzieć, z kim się rozmawia, z kim niekoniecznie. A dodatkowo teraz idę zobaczyć się ze znajomą z Polski, której przywiozłem budyń <laughs> i kaszę jaglaną. Słuchajcie, karaoke jest słabe. Ja zmykam spać, jestem, że tak powiem, już lekko zmęczony. Idę zobaczyć jeszcze, co tu jest na piętrach, bo ten hostel jest naprawdę, że tak powiem, ogromny. Zawijam się walczyć z jetlagiem. Trzymajcie kciuki, moi drodzy, widzimy się na kolejnym materiale. Elo Meksyk.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't.